Witam Was serdecznie na moim kanale Daily Vlog u Roberta. Przepraszam, bo miało być w środę i w sobotę o godzinie 17:17, a o godzinie w sobotę o godzinie 16:16, ale taki daily vlog króciutki. Po prostu dzisiaj testuję ze szkoły takiego automatu, bo jeszcze nie jadłem tych chipsów, przywiozę ich więcej i będę testował na ile. I jest taka malutka paczka. Wziąłem sobie jeszcze wodę. Kupiłem ze szkoły, ale już piłem, więc pod drogą to jest taka woda. Jak kojarzycie, to kojarzycie. Takie coś. No i takie chipsy. Tutaj to pokażę wam blisko. To są keczupowe chipsy takie. Po prostu. I to jest, te chipsy już wyszli 1998 rok, więc zostawcie łapkę w górę, żeby powtórzyć taką serię z smakołykami i kupię więcej rzeczy, żeby przetestować na tym po prostu daily vlogu u mnie, więc kupię jeszcze takie, ale to wam nie zdradzam. To wam nie zdradzam. Smakujemy po prostu, mamy też wodę, jakby chciało nam się pić, bo mogą być inaczej, więc opakowanie tak wygląda. To jest mała paczuszka, więc musicie być subskrybentami, bo będą filmy, więc tak wygląda. No może tuż tu trochę ma, ale 1998 rok. Co by tu jeszcze opowiedzieć? Nazwy ma Saletini. Chyba tak, Saletini. Snacki keczupowe. Takie. Dobra, otwieramy. Zaczym jeszcze otworzę, bo już trochę otworzyłem. Macie na to 3 sekundy, żeby zasubskrybować kanał i zostawić łapkę w górę. Lecimy po łapek, lecimy po 100 tysięcy, a subskrypcji lecimy po 100 subskrypcji na razie, więc bo to jest pierwszy odcinek na Daily Vlogu. Dobra, otwieramy. Wyglądają tak. O. Jak widzicie, to tak wygląda w środku. Nie widzicie? Uwaga. Nawet z bliska tak pokażę wam. Tak jakby, nie wiem, trochę podobne są do makczugi.
Spróbuję zjeść je całe. Trochę przypomina trochę maczugi ketchupowe, tylko że oni są cieńsze. Czuć trochę ten ketchup, ale łagodniejszy taki. Napiszcie w komentarzu, czy jesteście team łagodny, czy jesteście team ostry. No niestety ja jestem team ostry ketchup, więc napiszcie w komentarzu, czy jesteście team łagodny ketchup, czy team ostry ketchup. No, bardzo chyba dużo będzie za team łagodny, albo team ostry może być. No łagodny to taki na dzieciaków, nie? Na 5, nie wiem. No, taki do 6 lat. Napiszcie w komentarzu.
Słuchałem taką radiową audycję sprzed 20 ponad lat, która się kończy takim zdaniem bratanicy.
Jak zjem, ocenię te chipsy i piszcie w to znaczy w komentarzu, czy chcecie drugą serię. Bo na pewno w środę będzie odcinek, ale nie z tego. Może tylko będzie w piątki i w poniedziałki takie smakołyczki. Więc druga seria już będzie leciała.
Takim warunkiem, że też pan znajdzie taki, ona szukała rękopisu powieści przedwojennej stryjka i myślałem sobie, że może w tych kartonach
No. To jest smak dzieciństwa.
I zobaczyłem, co tam się dzieje, czyli po prostu oryginały rycin komiksowych, książek.
Napiszcie w komentarzu, którego roku się urodziliście.
W farbach,
Więc przypnę wam serduszko w komentarzu, jak napiszecie.
Na tym strychu to musiał być jakieś cuda, jak pan tam wszedł, to pewnie pan się
Jak będziecie się pytali, w którym roku się urodziłem, macie zagadkę.
Również opowiemy, co go łączy z
Na końcu odcinka, czekajcie, przestawię kamerę. Tak. O, tak. I po prostu no czuć taki ketchup trochę łagodny. No, z ketchupem takim. O, nawet widzicie, patrzcie. Na pakowaniu zaraz. Macie 3 sekundy na zostawienie łapki w górę. Kurde, kamer. Macie 3 sekundy, żeby zostawić subskrypcję i łapkę w górę. 3, 2, 1. Mam nadzieję, że subskrybowałeś i dostawiłeś łapkę w górę, więc subskrybuj!
Dobra, pokazuję wam. Za 3, za 2, za 1. Proszę, nawet widzicie ketchup łagodny tu. O, przybliżę wam. O, tutaj ketchup łagodny macie. Napijemy się wody. Coś mi... Oszczędność baterii w kamerze. Już mam mało kamerę, więc będę musiał naładować. Bardzo chcę się pić po tych chipsach. Widzicie? Patrzcie. Takie, o, widzicie? Czekajcie. O, widzicie takie coś, nie? Czekajcie. To po prostu takie od chipsów, nie? Kamera znowu mi zgasza. Ja tą kamerę muszę chyba kupić nową. A jak bierze się więcej, to się bardziej chce jeść jeszcze ich. Dobra, biorę tyle. Uciekają mi. No, mi ta kamera zgasła. Jak będziecie dużo zostawiali subskrypcji po tych odcinkach i dużo wyświetleń, to badajcie też na Instagramie, podeślę wam link i tam będę losować rzutką komu kurde znowu komu robię paczkę, więc może dostaniecie takie chipsy, posmakujecie. Albo że macie w sklepikach takie chipsy. To jest git. Ja w ogóle powiem wam w szkole, ja w szkole nigdy takich chipsów nie jadłem. Pierwszy raz jem. Za dużo tłuszczu mają. Gramy licytację. No, znowu mi ta kamera już. Sorry, że robię wam pychotę, ale jeszcze tyle mi dostało. No, nie ubyło. Więc muszę się przyspieszyć i let's go.
Ula przedstawiała sylwetkę Kajetan właśnie wokalistki grupy
A Morcheeba.
Pojawi się w tym roku na dwóch koncertach w Polsce przynajmniej, więc będzie można usłyszeć też materiał z najnowszej płyty tego zespołu. A my wracamy do sedna. Dziś
Bardzo chcę pić.
Before the Volume jest książka, ilustrator przygody ojca Koziołka Matołka tylko dla dorosłych. Pierwsza i jedyna biografia Mariana Walentynowicza, którą napisał Marek Kulikowski, który jest dziś naszym gościem. Panie Marku, gdybyśmy się cofnęli do 1932 roku, to jest ten moment, w którym Oscara za film o myszce Miki otrzymuje Walt Disney i w tym samym czasie, tego samego roku, wiosną albo latem, w kawiarni w hotelu europejskim rodzi się Koziołek Matołek, nie z ojca i matki, tylko z trzech ojców. Tak to mniej więcej wyglądało, prawda?
Chyba nagram drugą część, widzowie, czekajcie.
Było tak, że Jan Gebethner, właściciel wydawnictwa
Tak, nagram drugą część. Widzowie, tylko piszcie komentarze, czy chcecie w ogóle.
książki partytury Spotkał się z Marianem Walentynowiczem.
Bo to jest bardzo ciekawe.
No i Jan Gebethner był bardzo światłym człowiekiem i no, takim księgarzem rzeczywiście z krwi i kości też. Jego pradziad też był księgarzem. No i ja tak myślę, że chciał po prostu zobaczyć, czy historie obrazkowe
Już mamy tyle.
Właśnie, bo chodziło też o to, żeby nie stworzyć powieści obrazkowej, która tylko
Tyle mamy już. Widzicie? Widzicie? Czy nie widzicie? Bo ja na kamerze nie widzę.
Tak, bo
Jak wam pokazuję? Może widać. Dobra, widać chyba.
Takie komiksy w gazetach
I napiszcie w komentarzu, zatrzymujemy się na 3 sekundy.
Mieczem, czyli przygody szalonego Grzesia, to Kamil Mackiewicz narysował i to było
Najbardziej powiedzcie mi, widzowie, kogo najbardziej lubicie? Z Gen Z czy Teams?
Niepodległości, a
Jak jesteście za Gen Z,
z Walentynowiczem
cicho, spokójcie się. Spokójcie. Muszę was wyciąć, bo trochę jest kadr brudny.
On był wtedy w Otwocku w sanatorium.
No powiedzcie, Teams, niebieskie serduszko, zostawiacie w komentarzu. Gen Z, na pewno dziewczyny są bardziej za, no niestety za Gen Z, nie? Gen Z, Gen Z. No ja powiem wam, że chyba też jestem trochę za Gen Z, tylko tak troszeczkę. Ja tego po prostu ich całych po prostu nie słucham ich. Dobra, koniec czasu. Musicie zostawić serduszko na Gen Z i na Teams musicie zostawić niebieskie serduszko. Ja powiem wam tak naprawdę, że jestem za Gen Z. No.
Się trochę Walentynowicz już z tego naśmiewał, że Wymyślił Koziołka, drugi Matołka, więc nazwę Matołek, więc to do końca tego nie wiem, ale w każdym razie Gebethner, Walentynowicz i Makuszyński to są ci trzej ojcowie Koziołka Matołka. No i Gebethner, tutaj trzeba powiedzieć, zrobił taką rzecz, no wtedy niezwykłą, bo te komiksy ukazywały się w takich gazetach codziennych, były czarno-białe, a Gebethner zrobił z tego właśnie książkę, którą można było kupić w księgarniach, czyli jakby podwyższył status tej historii obrazkowej. To był też dobry prezent. I wydał to przed świętami Bożego Narodzenia.
No, znowu to kamera zgasła.
Idealne wyczucie marketingowe.
Już wtedy. A czy to prawda, że Marian Walentynowicz i Kornel Makuszyński, no powiedzmy delikatnie, nie przepadali za sobą?
Znaczy, do końca tego nie wiemy, ale wiemy ze wspomnień Walentynowicza po wojnie, że takie zdanie napisał, że nie był to taki ciepły człowiek, jak się wydawać.
Muszę trochę po tych chipsach, bo pić mi się chciało.
Zdanie, że czasami
Jeszcze mamy tyle.
historia bardziej komiczna, że
Nie wiem, czy widać u was, ale... O, i wysypało się.
napisał, że Koziołka
Tyle dostało i biorę to na raz.
słoni, no i Walentynowicz tłumaczył mu, ale jak słuchaj, jakie 10 słoni, to ja muszę narysować 40 nóg.
Nie dotrze.
No ale to nie zawsze się chciało i toczyli takie boje, żeby zmienił tekst.
Ta kamera mnie wkurza. I powiedzcie...
Walentynowicz mógł to narysować w jednym kadrze.
Zaraz.
To rzeczywiście takie są historie,
Kamera.
ale oni się prawdopodobnie po prostu współpracowali, nie byli jakimiś może wielkimi przyjaciółmi, ale no, w kawiarni, tam też z Rudolfem Dymszą, z bohemą taką warszawską międzywojenną, więc znali się pewnie.
O nie, wodę muszę tylko. Znowu kamera. Aż mi wypadło.
Był trochę też w tych wspomnieniach, jak w rysunkach, trochę taki był właśnie bezwzględny, bezlitosny, przecież mógłby napisać, że to był super Makuszyński, ale musiał dodać od siebie takie trochę ostrze, no.
Mam dla was wyzwanie zaraz. Szykujcie się.
No, pamiętajmy też o innych bohaterach, o małpce Fiki Miki na przykład. No i tutaj też pytanie, czy niektóre z tych prac dobrze się zestarzały, mam na myśli na przykład Murzynka. Murzynek Go Go.
No tak, one dzisiaj by nie mogły się ukazać, bo to było
Nie ma. Teraz ocenę mówię, kurde, znowu kamera mi się zgasła.
Tina, tak?
Wyzwanie było takie, ile powiem kamera.
Wieści.
Tak, ile powiem kamera. Muszę się policzyć od samego początku, ile powiedziałem kamera.
To są jednak wszystko
I ostatnie, te chipsy,
oni żyli w tamtych czasach.
no są takie keczupowe trochę, no czuć tego keczupu bardzo, czuć. Bo czułem je. Jak za więcej razy jak jadłem, to było czuć. Więc ja taką ocenkę daję od skali 0 na 10. No, znowu kamera, kurde. To się już nie liczy, jak powiedziałem teraz kamera. Dwa słowa już kamery się nie liczą.
Więc dobra, no dajemy takie 9 na 10. Mogło być lepiej. I tak to jest skala dobra. I czekajcie, a nie, dobra. Dobra, tak, dobrze, no. Wypiję jeszcze to picie i kończymy odcinek z niebieskim tłem u was. Jak się pojawi, koniec odcinku. Jak się pojawi, słyszycie mnie totalnie, nie? Kamera znowu. Operator, czekaj, gdzie a, jest w tym game. Dobra, to później. Jak się po prostu, widzowie, zrobi się, że na kamerze zrobi się niebieskie, koniec odcinku. Już się kończę ten odcinek, więc zeruję. <coughs> Aż się zadłowiłem. Jeszcze ostatnie słowa. Kurde. I tak już kończę, więc <coughs> napiszcie w komentarzu. <coughs> Przepraszam, widzowie. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie drugą serię z jedzenia. Bardzo smakowało. I po prostu trzymajcie się, pa. Widzimy się w kolejnym odcinku.